Procesy energetyczne, którymi mogą być zarówno zjawiska fizyczne, jak i reakcje chemiczne, możemy podzielić na dwa takie typy. Wyróżniamy procesy endoenergetyczne oraz procesy egzoenergetyczne. Omówmy najpierw, czym charakteryzują się procesy endoenergetyczne, a może wręcz najpierw podajmy sobie jakieś przykłady takich procesów. Jeżeli chodzi o zjawiska fizyczne, możemy wyróżnić topnienie lodu czy rozpuszczanie na przykład cukru, tak? Wiecie, że cukier się będzie lepiej rozpuszczał, będziemy go w stanie dobrze rozpuścić, jeżeli na przykład podgrzejemy wodę. Mówię tutaj na przykład o słodzeniu po prostu herbaty. Natomiast jeżeli chodzi o reakcje chemiczne, to rozkład termiczny związków chemicznych, wszystkich związków, na przykład tlenków i soli, jest zawsze procesem endoenergetycznym, a z przykładów takich z życia wziętych, reakcja fotosyntezy, która zachodzi w roślinach, ona również jest procesem endoenergetycznym. Prawdopodobnie najważniejszą cechą procesu endoenergetycznego jest to, że wymaga on pobrania energii z otoczenia do, do układu, czyli możemy tak kolokwialnie powiedzieć, że taki proces sam w sobie, układ w takim procesie ma za mało energii, więc musi tą energię sobie pożyczyć z zewnątrz, z otoczenia. Energia, którą właśnie musimy dostarczyć do układu, może być pobrana albo na sposób ciepła i tutaj najprostszą formą takiej energii na sposób ciepła jest po prostu podgrzanie układu, tak? Zwiększając jego temperaturę, dostarczamy właśnie energii na sposób ciepła lub na sposób światła. W takiej sytuacji układ można naświetlić. Ponadto, ponieważ cały taki proces endoenergetyczny do swojego zachodzenia po prostu wymaga dostarczania energii, to ta energia musi być dostarczana cały czas w trakcie trwania zjawiska fizycznego albo w trakcie trwania reakcji chemicznej, aby to zjawisko i aby ta reakcja zaszły do końca. I ostatnia tutaj rzecz. Zawsze, jeżeli mamy proces endoenergetyczny, ponieważ on się wiąże z pobraniem energii do otoczenia, z otoczenia, to kończy się w ten sposób, że energia układu w wyniku takiego procesu się zwiększa. No bo początkowa energia była mniejsza, trzeba było wziąć z otoczenia więcej tej energii, więc mamy początkową energię plus tą, którą wzięliśmy z otoczenia. Wobec te, wobec tego sumarycznie mamy więcej niż na początku. Jak możemy przedstawić zmiany właśnie energii podczas procesu endoenergetycznego? Następująco, naszkicujmy sobie dosyć prosty wykres. Powiedzmy, że startujemy z takiego poziomu energetycznego. Przez jakiś czas nasz układ ma taki poziom energetyczny. Jeżeli rozważamy jakąś reakcję chemiczną, to by była na przykład energia substratów. Po pewnym czasie układ zwiększa swoją energię, aż dochodzi do momentu, w którym po prostu reakcja chemiczna może zacząć się dziać. O tym dowiecie się w innym filmiku. Ta energia, która, różnica energii między początkowym stanem a tym szczytem, który rysuje, to energia aktywacji. Więc jeżeli już nie możecie się doczekać i jesteście ciekawi, o co chodzi, obejrzyjcie film na temat energii aktywacji. Tak czy siak, układ osiąga pewną energię, a następnie ta energia spada I w procesie endoenergetycznym kończy się mniej więcej na przykład na takim poziomie. Dlaczego narysowałam na takim poziomie? Bo zauważcie, że energia początkowa była mniej więcej w tym miejscu, a strzałka pokazuje nam wzrost energii do góry. Natomiast energia końcowa jest gdzieś tutaj. Czyli jak widzicie, energia się zwiększyła o odległość właśnie między stanem końcowym i początkowym. Ten, który narysowałam tutaj na niebiesko. Przechodząc do procesów egzoenergetycznych i ponownie najpierw omówmy sobie jakieś przykłady takich procesów. Jeżeli chodzi o zjawiska fizyczne, skraplanie gazu czy stygnięcie herbaty, generalnie stygnięcie po prostu gorącego płynu jest procesem egzoenergetycznym. Zaraz zresztą wyda Wam się to dosyć intuicyjne, jak dowiecie się, z czym e, wiąże się właśnie zachodzenie takiego procesu. Jeżeli natomiast chodzi o reakcje chemiczne, generalnie rzecz biorąc spalanie różnych substancji zawsze jest procesem egzoenergetycznym, a jako inny taki przykład można podać wystrzał fajerwerków. W wyniku procesu egzoenergetycznego układ wydziela energię do otoczenia. W przypadku procesu endoenergetycznego ta energia była pobierana z otoczenia. I jak widzicie, powiedziałam wcześniej, przy okazji stygnięcia herbaty, że to stygnięcie stanie się dla Was może troszeczkę bardziej intuicyjne, jasne, dlaczego to jest proces egzoenergetyczny. Bo jeżeli następuje wydzielenie energii do otoczenia, a ta energia może być wydzielona na sposób ciepła, światła lub dźwięku, no to właśnie na tym polega parowanie tej herbaty. Wiecie, że kubek jest gorący, a powietrze wokół tego kubka, tak, to powietrze, którym oddychamy, jest chłodniejsze. Wobec tego to powietrze właśnie przejmuje tą energię. Jeżeli byście nie dotykali kubka, tylko zbliżyli, zbliżyli swoje ręce dosyć blisko, mówię oczywiście o kubku właśnie z gorącą herbatą, to nawet nie musicie go dotykać, a już czujecie ciepło, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o światło i dźwięk, tutaj właśnie jako dobry przykład są te fajerwerki, tak? Ich wystrzał. Takie podsumowanie jeszcze, jeżeli tutaj w wyniku tej, takiego procesu układ wydziela energię do otoczenia, czyli on oddaje po prostu swoją energię, to energia końcowa tego układu musi być oczywiście mniejsza, tak? W procesie endoenergetycznym układ musiał wziąć sobie energię, więc miał swoją początkową plus tą, co zabrał, a tutaj on oddaje, więc jasne, że tą energię będzie miał mniejszą. Narysujmy analogiczny wykres, jak rysowaliśmy dla procesu endoenergetycznego, no tylko tym razem oczywiście dla egzoenergetycznego. Podobnie startujemy z jakiegoś poziomu energetycznego, powiedzmy z tego miejsca. W miarę zachodzenia reakcji czy jakiegoś procesu układ zwiększa swoją energię, aż osiągnie szczyt. No i teraz słuchajcie, zaraz będę z tego szczytu schodzić, ale skoro tutaj następuje wydzielenie energii do otoczenia, to energia końcowa musi być niższa niż początkowa. Dlatego, jeżeli chodzi o miejsce, gdzie ten wykres się zakończy, on musi zakończyć się niżej, jeżeli chodzi o oś Y, czyli oś energii, na przykład tutaj, tak? W ten sposób, jeżeli sobie zaznaczymy właśnie, jakie były energie, energia początkowa była tutaj, natomiast energia końcowa O, gdzieś na tym poziomie, tak? Czyli jak widzicie, energia końcowa jest mniejsza niż energia początkowa, a ta różnica energii między jednym a drugim poziomem została właśnie oddana do otoczenia.